Z gry CS-a, jest ze mną Bonczek i gramy właśnie sobie skrzydłowego.
Siema.
Mam leciutkie ściny, bardzo was za to przepraszam. Bonczek nie żyje. Aha, spoko, dzięki Bonczek, że mówisz.
No co, ukradłeś mi fraga, no.
Nie było kiedy zacząć filmu niestety i tak z grubej rury zaczynamy.
Tak, trochę w pośpiechu.
Na początku pewnie się ścinać będzie.
No i twój procesor musi się dostosować. Graj na czas. Nie ma sensu to raszować. Oczywiście przypominamy, że gramy tylko dla zabawy. Nie jesteśmy jakimiś profesjonalnymi graczami, więc bez spin.
No tak. A ja na lagu go zabiłem, widziałeś, jakie to piękne było.
U mnie to ty tam sobie normalnie biegałeś, to wiesz.
No u mnie na lagu go zabiłem, więc...
Więc będziesz miał wesoły materiał.
Ale mnie zabił. No, teraz twój mecz.
Celownik mam.
Czerwoną kropkę.
Halo, kwadracik, nie kropkę. Co oszukujesz?
No. I teraz trzecią rundę ja będę pewnie kierował. Nagrywamy z wejścia, można powiedzieć, bez rozgrzewki.
Masz.
Marnujesz tylko pieniądze.
Plecy.
Byś mógł od razu strzelać do nich, nie? A nie mi najpierw granata rzucać przed twarz, a potem mi mówisz mi, że plecy.
Nie no, ja rzuciłem granata, po czym zobaczyłem, że dostałeś w plecy. Dobra, to ja zostanę przy fleszach.
Chodź domkiem, pójdziemy.
Ktoś rozumie ruski? Niech nam to przetłumaczy. Co to ma znaczyć, halo? Bo ja teraz nie wiem, czy on nas obraża.
Shiftem.
Dawaj, dawaj, dawaj.
Pilnuję pleców. Bo ja wbijam.
No chodź. Chodź pakę, masz.
Ja do pieszka masz! Łap, łap!
Ja patrzę balkon.
Spoko.
Jeden leży. Granat poleciał z balkonu. Dobra. No.
Ty z balkonu, a ja z betonu zrozumiałem.
Ten odcinek będzie lepszy niż ostatni. Zdecydowanie.
<laughs> No. Ja miałem takie, gdzie jest beton? <laughs> O nie, ten odcinek już w ogóle rozwali YouTube.
Aż go sprzątnął. Auga masz, jak chcesz.
Nie, dzięki, ja augiem raczej tak niezbyt. Czekaj.
Palę piach.
Flashuję piaskownicę.
Jest coś w piachu. Chyba. Nie, balkon. Z balkonu zeskoczył.
Co ty mówisz?
No zabij go.
<laughs> Ja już ze śmiechu byłem pewny, że on mnie zabije, nie? Dobra, masz. Ja mam za dużo hajsu. Oj.
A, przerwa.
Ech. No to ten. Dzisiaj idzie nam zdecydowanie lepiej. W końcu AMD Team, nie?
AND, a nie AMD, Deklu.
AMD lepsze. <laughs> Nie no.
To wyjdź z tego teamu i se stwórz swój.
Nie no, obaj mamy kartę AMD, no to co? AMD nie no, AMD to... Oni w ogóle wiedzą, co to znaczy, czy tak raczej?
Będą chcieli, to sobie rozszyfrują.
Ja w sumie tak. Jakby zobaczyli kogoś z naszego teamu innego, to by wiedzieli.
<clears throat>
O, co za farciarz.
MK miał.
Dobra, palę lewo.
To pal lewo, ja smokuję o tak i idziemy domkiem.
O nie.
Piasek.
AWP.
A. Powiem ci, że miałem ochotę z nożem podejść. Chcesz AWP?
Nie.
Ja mam AWP i Digla. No co oni piszą?
To chyba nawet ruski nie jest.
No, może nie. Ło!
O, nas zrobił.
Brawo, mają jeden punkt.
Honorowy.
No. A my prawie tyle samo punktów. Czekaj, napiszę. No. No, to ten. Dwa skrzydłowe, nie?
Mhm.
O, o. No ammunition! Maloła. Miał 18 HP.
No ja mu 14 zadałem.
No, to ten. Chyba poczuliśmy się ciut zapewnie.
Gadasz głupoty.
W ogóle co to za zdjęcie tam jest? Co ten typek ma za zdjęcie? Jeden chyba na pałacach był.
Obroniłeś mnie, kurwa.
Raczej na tym.
3 HP, ale my mamy pakiet, on musi do nas przyjść.
No tak, ale ja pójdę za nim.
No ja mam 3 HP, więc jak zginiesz, to...
Jak wiem, gdzie jest.
Jest, pakę bierze. Mówiłem, zostań pilnuj. Minus 34 ma.
No.
Ile mu zabrałeś?
50.
Mówiłem, zostań ze mną. To nie, ja wiem lepiej.
Dobra, teraz się zamieścimy. Co? Ale co on ma na zdjęciu? Ja to jego zdjęcie rozprasza. Hakacia ma. Nie, nie. Myślałem, że go wziąłeś. Na ślepo.
1 HP!
Cja! Cja!
Uważaj, jeden poszedł do ciebie, drugi na tym. Domek. Domek oberwał. Domek nie żyje.
No.
Typek myślał, że cię zatrzyma, nie?
Pięknie ugrane.
To umrze. No raczej to przeżyje.
Co?
Silver 2!
Wszyscy w komentarzach piszą brawo. Piszą minutę filmu i piszą brawo.
Chyba 3 lata na tym koncie wbiłem Silvera 2. Mam 204 wygrane. A jeśli nie wiecie czemu, to dlatego, że po prostu na tym koncie kiedyś grałem. No nie szło mi wbijanie rangi, na drugim koncie mam większą rangę, ale to mam wszystkie i nie chce mi się na tamtym koncie grać.
Tylko dla szpanu, kiedy gramy z jakąś dziewczyną.
Haha. Przypominam ci, że jedyna dziewczyna, która z nami gra, to moja kuzynka.
No. I zwykle kiedy z nami gra, to wbijasz na tamte konto.
A nie, to ja gram jak murzyn. Jak murzyn gra. Murzaj, mudrzyn. No wiesz, o co chodzi, nie? Bo wtedy lubimy się poprzepychać.
Bonczek rasista, piszcie w komentarzach. Bonczek masz przejebane, widzisz.
A mam zrobić screena i żebyś wrzucił go na miniaturkę, że w znajomych mam Murzaja, Mudrzyna, Murzyna. To wszystko to jedna osoba. Pozdrawiam, Witek.
Overpass.
O nie, miałem nadzieję na kobla.
Mi się trochę ręce trzęsą, bo ja chwilę temu kosiłem trawę kosiarką i tak. I tak dobrze mi szło, ale jednak no.
Ale jednak ja byłem wyżej, to musi się wytłumaczyć, nie?
Ty byłeś wyżej?
Tak, byłem na pierwszym miejscu.
Nawet uwagi nie zwracałem.
No.
<clears throat>
O nie, Corona time.
It's Corona time!
Dobra, bo już zaczyna nazwę tematy ten. A pochwal się, jaka będzie następna seria po CS-ie?
No CS to na pewno będzie z niego więcej odcinków niż z Unturned.
No po prostu Unturned mniej osób zna i po prostu no. Mniej osób chce raczej to oglądać, bo tam
No słuchaj, dzisiejsze pokolenie jest takie, nie, że jak słyszy, że jak pokażesz, nie, jak pokażesz dziecku takiemu 12, no dobra, 10 lat, jakąś inną, jakąś grę, nie, to on od razu myśli, że to Fortnite.
CS, GTA. Ej, oswoiłem kurczaka.
Co?
Kurczaka oswoiłem. Jak cię kliknie E na kurczaka, to on będzie za tobą biegał jako twoje zwierzątko domowe. XD.
Mhm, na pewno.
No tak, kliknij na niego, chodzi, on wtedy będzie tak podskakiwał wesoły. Ej, ktoś mi zabił kurczaka. O nie. Ktoś wysłał mojego kurczaka do KFC.
Najgorzej.
Teraz za to zginie. Teraz zginął za to, że wysłał mojego kurczaka do KFC. I ma 0 pocisków. Ratuj!
Mnie jeszcze dołącza.
A. Amo mi się w broni zakończyło. No, już jesteś. Przynajmniej u mnie. Wiem, o co ci chodziło z tą ścinką, bo weszłem na te nagranie z Unturned i było takie manko. Ja pamiętam, że któryś z tych większych youtuberów też się na to żalił. Teraz nie wiem, który. Że właśnie też miał takie akcje dziwne, że...
Takiego ładnego skina do Digla miałem.
No a teraz nie masz. No ale może go odzyskasz za te... Ile w sumie dni zostało do 15, żeby minęło 15?
Nie wiem, tak z tydzień. Bo on... Dobra, nieważne.
Przecież to tylko rozgrzewka. To co, gramy CZ, nie?
Jebocie?
Nie no, nie mam już dawno CZ w wyposażeniu. Te 250 wystarczy.
Dobra, pilnuj tam.
Są u mnie na longu. Jeden.
No, to nieźle są u ciebie. Typek wie, jak ty zacząłeś się z tamtym strzelać, nie? To tamten wyleciał mi na twarz.
Nie umiem strzelać już w tym meczu. No zginże w końcu, kurwa 64 dostał.
Tamten nam poszedł za dobrze.
No tamten poszedł za dobrze, to teraz w tym będą się mścili, a mi kurwa ręce się ciągle trzęsą. O nie, ej nie, my musimy to wygrać, bo oni mają hentaje na awatarze.
Za dużo wypiłeś. Nie no, anime zwykłe. Chyba. A, przez ścianę zostałem i mi poprawił jeszcze, jak wyskoczyłem. Nieźle. Jest obity. Jeden. Ma 40 coś. O. Gratuluję, jesteś pierwszą osobą, która zabiła.
Siadło lepiej, kurwa. <laughs> Lol.
Dobra, to wiesz co, ja jednak pójdę ten. Ja nie będę raszował tego okna, bo mi nie idzie.
Bonczek, a jak będziemy przegrywać czasami, to nie będziesz ich reportował, nie?
Nie. Jeszcze nie. Się przyczepiłeś tych reportów bardziej niż...
Jest u mnie jeden ze snajpą. Scout.
Ze scoutem dasz sobie raczej radę, nie?
Nie mogę go trafić. Dobra, jest paka.
A ja mogę.
Drugi od tego będzie szedł pewnie. Od respa czy coś, aha.
A! Nie. A jednak nie.
No.
Kup P90.
Nie stać mnie. Biedny jestem. Znaczy stać mnie, ale...
Ale nie chcę, tak? Dobra. Co pojedynku snajperów? Co prawda AWP idzie mi 100 razy lepiej.
No to już przegraliśmy. Bonczek kupił snajpę.
No, scoutem nie umiem strzelać, przyznaję. Scout to dla mnie jest taki raczej pistolet z celownikiem niż karabin.
Coś od tego, coś od trupa.
Na długiej.
Powiem ci, że scoutem już lepiej mi się od ciebie gra.
No to ten. <laughs> Mamy małe problemy techniczne, tak? Najwyżej jak to szybko przegramy, to jeszcze jeden ten polecimy, nie?
Nie. Miały być dwa mecze. Będziemy grali po dwa mecze na skrzydłowych.
A myślałem, że za długi będzie dla ciebie, za krótki.
Znaczy, no. Też.
Dobra. A, ty dostał heada?
A, mi heada walnął.
13 HP. Nie, 23, sorry. No, bo ten. Zaraz będzie trzeba wziąć broń ostateczną.
Ja już wyjąłem.
Nie no, broń ostateczną, a nie przedostateczną.
A ci o Negewa chodzi?
Ty ja. Ja mam przedostateczną, ty masz przedostateczną, a ostateczna to Negev.
Jest na longu obity mocno. Ja pierdolę, dwóch obitych na longu. Na longu.
Ja słyszę, że... Słyszę, bo ja słyszę, że gdzieś mi tu łażą, ale...
No to ty kurwa masz chyba jakieś słuchawki popsute, albo na odwrót założyłeś.
O jest. Nie no, mikrofon mam przed twarzą to raczej. Chyba, że jest jakaś opcja magiczna, nie?
Ja też mam przed twarzą, ale wystaje mi z lewej strony, nie?
No mi też! A przełóż na drugą stronę, to będziesz miał za twarzą, nie? Raczej, no, za głową.
O, wskoczyć nie mogę.
Rozpędziłem full auto i to powalno mnie w łeb.
Ja pierdolę, czemu kiedy ładuję?
No, mamy lepsze i słabsze mecze.
No.
Czekaj, do ilu ich wtedy zdominowaliśmy?
7-3. O, 9-3.
No, to ten. Może nam się jeszcze te dwa punkty <laughs> uda zdobyć, żebyśmy nie byli słabsi od tamtych.
Mam pakę.
Pomóż. Jest. No. Ten. <laughs> Może po tak nam pójdzie lepiej. Jak myślisz?
No mam nadzieję.
Będzie lepiej?
Dobra, to kupujemy TK.
Ale wiesz, że jeżeli ten... Bonczek, mam dla ciebie dobrą wiadomość. Jeżeli ten film się nie nagrywa, to będziemy od nowa nagrywali.
A czemu ma się nie nagrywać?
Bo już mi się tak zdarzyło parę razy, albo że miałem spóźniony dźwięk. Ja pierdolę, mi heada walnął na drugiej. Cheaterzy! Report! Zaraz będzie od Bączka.
Ta, na pewno. To ten. To sprawdź, czy się nagrywa ten.
Dawaj, raszuj. Przez smoka.
No co za dobijaka, no.
Kurwa. Uważaj. Jest tam po prawej. Sorry za tego motowa, chciałem mu rzucić.
Molotow. Oj. Masz. Podzięce za Molotowa pod nogi.
Nie ma za co. To jeszcze raz. Biegiem.
A! Dobiłem go. Ach. No co?
<laughs> Chciałabyś.
Panie, przegoniliśmy tamtych lamusów, co z nami grali. No dobra, tamtych słabszych ludzi od nas, no.
Daj, to ja tędy pójdziemy. Chodź.
To skoro tak se życzysz. Wow!
87 ode mnie gościu dostał.
Myślisz, że zdołamy wbić do remisu?
Módlmy się.
Żeby wszystko było dobrze. Dobra, ej, bo ja wyciągam broń ostatecznej ostateczności.
Obity. No.
No. Wyjąłem broń ostatecznej ostateczności, no. Daję flash, ja zaflaszuję ten, ty już leć na długą. Czy jak ty to tam nazywasz?
Minus 15. No Bonczek, taki dobry za WP jesteś, dawaj.
No nie, dostał w pachę.
Nie dostał, nawet nie strzeliłeś.
<laughs> Nie strzeliłem.
No. No to to będzie na tyle w tym odcinku. Ten odcinek, jak my to nagrywamy, on wleci jutro. Dzisiaj mamy, co my dzisiaj mamy? Czwartek? Piątek?
Tak, jutro piątek.
Czwartek, tak? No to ten film wleci w piątek. Czy jak wy to oglądacie, no to wleciał dzisiaj. A następny odcinek będzie w sobotę i to będzie turniejowy.
Nie no, dzisiaj oglądają wczorajszy odcinek, więc jutro będą oglądali dzisiejszy odcinek.
Bonczek. Bonczek, dzisiaj wrzuciłem turniejowy. Dzisiaj jest czwartek, nie?
Z wczoraj.
Z wczoraj, no.
No.
Dzisiaj nagrywaliśmy dwa skrzydłowe.
No. I wleci jutro.
To on wleci w piątek, a w piątek będziemy nagrywali turniejowego na sobotę.
No.
No.
No i jutro będą oglądali, dzisiaj oglądają wczorajszy odcinek, jutro dzisiejszy, a pojutrze
Jezus, Bonczek, dobra, nie kłóć się, kończymy. Komentujcie, łapkujcie, subskrybujcie i Bonczek, chcesz coś dodać na koniec?
siema.
No. Cześć.